Okay. Jedne zara Nie bij zabijesz mnie Kaca, nie ruszaj zara. się killo mi zara padnie ciął To sobie na No ale jestem podczas walki Ale mnie. No, ja ci go bo... O kurwa <laughs> dobra bana! Dobra Jest to na kanale Dziękuję Co jest chyba, to to kanale, co? To jest chyba. Y, rzucam Mały o, dobra, się na dole O, o kurwa my, my na dole

Ja wskak Dobra, wskakujemy, chodź, wyjebano Pomóż mi Wyjebano, najwyżej się wypierdolę Spokojnie, pomagam ci mordeczko Teraz ja się wypierdolę No jest, dobra chodź tu On am smoking on the loud, and I'm losing weight. But I'm smoking on a pound roller coaster going around. The show is going down, but I'm moving up loud. Got me in the days, and I can't turn you down, girl, cause you so amazing. Charlie looking good.